Są fajne, to jest moja ostatnia szansa i bardzo chciałbym być na stadionie, zagrać i wyprowadzić piłkarzy, bo mam ulubionego takiego jednego.
To już jest taka czysta zabawa, kwintesencja futbolu w wykonaniu młodzieżowym. Te dzieciaki oddają naprawdę mnóstwo serca, pokazują to, co potrafią najlepiej robić. No i bawią się piłką nożną, a my patrzymy na nich, obserwujemy, no i czekamy na to, kto wygra. Każda impreza ma swoją specyfikę. Piłka nożna, no to tam są już w tym wykonaniu seniorskim to już są olbrzymie emocje. Natomiast turnieje dla dzieci, takie imprezy dla dzieci to jest frajda. To przede wszystkim jak jest dobra organizacja, to przychodzi się tutaj z przyjemnością. Przez kilka godzin trzeba być aktywnym głosowo, co też jest wymagające. A tak jak mówię, no każda impreza ma swoje plusy, ma też swoje minusy, ale głównie mówimy o plusach.
Dziś rozgrywamy czwartą edycję turnieju Mali Mistrzowie. Oczywiście tą edycję planowaliśmy już dużo wcześniej, wszystkie szkoły do nas dojechały. Finał będziemy rozgrywać już w najbliższą niedzielę podczas meczu GKS-u Tychy z Chrobrym Głogów o godzinie 12. Dwie najlepsze szkoły, które dzisiaj dotrą do finału, zaprezentują się na tle naszych kibiców. I oczywiście nagrodą główną jest wyjazd na mecz reprezentacji Polski, a już wkrótce na pewno przed nami kolejna piąta edycja. Zapraszam.
Szkołę podstawową numer 23 Tychów.
Przede wszystkim fajnie, że jest taka inicjatywa, żeby takie turnieje powstawały, żebyśmy mogli zobaczyć najmłodszych adeptów futbolu nie tylko z Tychów, ale też z miast ościennych, bo mamy też szkoły z Bierunia czy Jaworzna, więc jest to też dla nas i naszych trenerów Akademii fajna okazja na to, żeby tych chłopców zobaczyć.
My aktualnie oglądamy także mecze w fazie ćwierćfinałowej. Oglądamy także mały finał pocieszenia. Jeśli się nie mylę, siódemka zagra w trójkąt teraz, a później czternastka trójkąt.
Na pewno też dla tych dzieciaków to jest ogromna frajda, że będą mogli zagrać na naszym stadionie w niedzielę, finał, więc takie inicjatywy są jak najbardziej wskazane i tych inicjatyw będzie tylko więcej.
Turniej jest naprawdę fajnie zorganizowany. Udało nam się drugi raz z rzędu awansować do finału na stadionie. Chłopaki pokazali się z super strony. No tutaj bardzo dziękujemy za zaproszenie, za organizację świetnego turnieju. Pograliśmy ze szkołami. Jesteśmy bardzo zadowoleni.
Chłopaki już kiedyś grali na tym stadionie. Na pewno towarzyszą mi wielkie emocje. Bardzo fajnie zorganizowany turniej. Wiele, wiele radości, wiele emocji, wiele przeżyć dla tych małych chłopaków. Na pewno zagranie na tak pięknym stadionie będzie dla nich czymś, co zapamiętają na długo.
Gości, my cały czas w tym czasie czekamy na dostawcę pizzy.
Bardzo dobrze było, jestem bardzo szczęśliwy, że zagramy na stadionie, no i bardzo się cieszę.
Mamy nadzieję, że przyjdzie zgodnie z planem.
No.
Bardzo fajnie, bardzo się cieszymy z całą klasą. Bardzo fajne mecze, dużo można pograć, postrzelać goli, fajna zabawa.